Chlebek bananowy przekładany powidłami borówkowymi to słodycz, którą uwielbiam. Nie tylko jest bardzo prosty w wykonaniu, ale potrzeba do niego niewiele czasu pracy, bo jakieś 10 minut. Trochę trzeba poczekać, zanim się upiecze, ale myślę, że smak ten jest wart czekania. Naucz się go ze mną robić.
Przed pieczeniem leci lista składników, zeskanuj ją sobie, będzie Ci łatwiej upiec idealne ciacho. 500 gramów dojrzałych bananów, waga oczywiście bez skóry, 125 gramów ulubionego masła orzechowego, może być to klasyczne albo na przykład z orzechów laskowych, 50 gramów ksylitolu, 50 ml napoju roślinnego. Całość blendujemy na gładziutką masę. O taką. Teraz lecą 2 łyżki soku z cytryny i mieszamy. Dodajemy 50 gramów mąki kokosowej. Można zastąpić ją po prostu mielonymi wiórkami kokosowymi. Teraz przesiewamy 150 gramów mąki kukurydzianej, ale można ją zastąpić gryczaną, ryżową, owsianą, a także, jeżeli chcemy, pszenną. Leci jeszcze jedna łyżeczka proszku do pieczenia i dokładnie mieszamy. Na koniec dodajemy jedną łyżeczkę sody oczyszczonej, którą zalewamy jedną łyżką octu jabłkowego bądź białego winnego. Ponownie mieszamy. I teraz patrz mój tip. Papier do pieczenia zgniatam, by łatwiej było nim wyłożyć naszą formę. Zobacz, jak się ładnie dopasowała do blaszki. Teraz leci połowa naszej masy. Wyrównujemy i na to kładziemy naszą ulubioną konfiturę. Ja użyłam tym razem konfitury borówkowej. Teraz leci reszta naszej masy i dokładnie wyrównujemy wierzch. Tak przygotowane ciasto leci do piekarnika. Gotowe ciasto studzę, a gdy już ostygnie, kroję na kawałki. To idealne ciasto na deser czy lunch, które można jeść bez wyrzutów sumienia.
Teraz próba smaku. To jest konieczne oczywiście, żeby sprawdzić, czy to, co tutaj Wam pokazuję, jest zjadalne. <laughs> Ta konfitura borówkowa jest idealnym przełamaniem tutaj ciasta bananowego. Także bardzo, bardzo polecam Wam ten przepis. A jeżeli lubisz zdrowe, roślinne dania,